<clears throat> No więc, cześć, z tej strony Antogame, witam was po raz kolejny na moim kanale. I dzisiaj zajmiemy się totsami w Dogefucie 22. Była dosyć duża, długa przerwa. Od lipca chyba, albo sierpnia, to nie pamiętam, no ale niestety, sorry. Postaram się to jakoś nadrobić może. Teraz postaram się trochę powrócić. I no cóż, co by tu powiedzieć. Jesteśmy w tej chwili w sezonach, bo wczoraj wychodziły totsy o godzinie <clears throat> 19:40. Gdzieś takoś. I to jest ta drużyna. Tak się prezentuje. Jest tutaj Suarez 96, wysoko oceniona karta. Carrasco, Zaha, Gnabry, Fred, Michel, Laporte, Cody, Loris. Jeszcze był jeden. Czemu go nie ma tutaj? Dobra, nie mam pojęcia. <clears throat> Jest właśnie jeszcze ten Gravenberch i wczoraj coś nieco się pootwierałem. I na przykład trafiłem tutaj Suareza, czterech Lorisów, Gnabry'ego, Carrasco, Zahę, Sandra Antoniego Koncu, no i ogólnie sobie trochę pootwierałem na dwóch kontach i na przykład na tym takim moim koncie pobocznym więcej, na pewno więcej, na pewno więcej, więc dzisiaj po prostu sobie będziemy otwierać paczki z sezonów, bo jest sezon piąty i mamy tutaj dwa totsy, które się fajnie było zrobić, 11 zawodników z Brazylii, więc let's go.
Tak, po prostu robimy sobie cały czas, mam trochę problem z ale to się da. Więc dobra, ułożymy sobie jakiś szybki skład Brazylii. Nie, Brazylia, no i co tu mamy Neymara, na przykład Pele. Nie mam wszystkich nowych kart, które wyszły w grze, bo trochę nie gram tutaj, na przykład nie mam wszystkich prime'ów, mam mało prime'ów. Więc niestety to jest problem, mam Pele, Coutinho i tak dalej, więc <clears throat> nie jest tak źle, nie jest tak źle, mam to nawet, więc nie było tak, że siedziałem przez cały czas tej gry. To wyszło to, że siedziałem po prostu bez żadnego po prostu, wiecie, internetu, nie bez gry po prostu, tak. I
Sorry za przerwy. No cóż, no, brak czasu, znaczy czy czasu, bardziej chęci. I to było taki trochę powód, bo nie wiedziałem, co robić. Nie wiedziałem, co robić i I no i wiecie jak to wyszło. Jak to wyszło, no niestety niezbyt fajnie, no dobra, lecimy mecze. Lecimy mecze, może pogadam czy coś. Coś powiem. I event TOTS, no w piątek o godzinie 19 wychodzą Premier League TOTSy i chyba tak szczerze wam w mojej opinii, szczerze polecam otwierać wtedy paczki, bo no wtedy będzie o wiele bardziej opłacalnie i no bo opłaca się po prostu otwierać te paczki, bo będą lepsze karty. Jak wczoraj otwierałem, pół godziny może, dobra, nie, więcej otwierałem. Chyba wydałem 20 milionów gdzieś tak, a tutaj na innym koncie wydałem około 100. To ceny tak szybko spadły, że no ciężko naprawdę, ciężko nad tym zapanować. Starałem się trochę je utrzymać, na przykład Suarezem, żeby mieć z niego większy zysk, no ale niestety nie pykło to. No i jakoś to tak wyszło, że <sighs> nie udało się aż tyle zarobić, ale i tak jestem na Stonks, tutaj niestety nie, bo na tym koncie tak zbytnio nie gram. Znaczy dla paczek na przykład tak często tak dużo nie otwieram. Dobra, jeszcze dwa mecze. I no cóż, no dużo się działo ogólnie w tej grze, bo w ogóle nowy DOGEFUT nic nie robiłem od tamtego czasu, nawet nie wrzucałem takie jak kiedyś, co każdego Dogefoota. Po prostu miałem w to wywalone całkowicie. I po prostu no brak chęci, ale grałem w tą grę, no, grałem cały czas i nie robiłem tego. Teraz będę pokazywał przez ten okres toców, bo to jest ten już taki luźny miesiąc. Już jest luźno. Jest luźno, no jest luźno, no. No i dobra, zrobiliśmy pierwszy sezonowy i zrobimy sobie taki mały pack opening z tego. Mamy 6 minut nagrania. Więc szybkie sezoniki, sezon piąty, może coś tutaj wytniemy. Jakaś muzyka, mamy paczkę 8-7 z tego, więc juhu. No i mamy Totsa Juniora 89, jest Pogers jest. <laughs> Też mam tutaj też jakieś nagrody, jak Pik 8-2 z tego też może wylecieć coś dobrego. Tox Parejo. Takie same wyzwanie, tylko że <clears throat> z Hiszpanami.
Dobra, czyli Hiszpania, Hiszpania, państwo Hiszpania, <clears throat> Raul. No mówiłem, mam tu jakieś karty, więc to nie ma problemu. To jest spoko problem, bo nie robiłem. No zrobiłem dużo, dużo, no bo to jest większość w sumie tych SBC, to po prostu nie robiłem od początku i tak to się skończyło.
I no i lecimy dalej i zrobimy sobie na końcu opening tych toców community. Mam nadzieję, że coś z Lightning Roundów co otworzymy z tego, co dostaliśmy z tych nagród. Postaram się też przygotować jakieś paczki na Premier League, na przykład pograć jakieś tam FUT Champions, drafty pogram se, bo tak nie robiłem, tak właśnie w taki sposób. No, zrobimy sobie po prostu, porobimy jakieś tam większe gierki, może jakieś tam drafty, no paczek będziemy mieli wystarczająco tak do tych 10-20, no nie wiem, zobaczymy w sumie, co z tego wyjdzie, może coś jeszcze z kodów. Może coś z kodów jeszcze i no to są community chyba według mnie te tocy community, które są w tym roku, to jest odskok od tamtych na przykład, co były rok temu. Przepraszam, ale jest to widoczne na pewno, to jak graliście w FIFA 21 na przykład rok temu, albo w Dogefuta, to jesteśmy, albo inne gry od Futa, na przykład, wiecie, FUT 21, no to widać tą różnicę pomiędzy starymi <clears throat> tocami community. Pamiętam w 19 to był, albo nie, w 20 był Courtois 9-3 maksymalny. Tak, pamiętam, to był właśnie on. Tutaj jest Suarez 9-6, jest dwie karty 9-5. <clears throat> To jest dobra drużyna community, najsłabsza karta ma 89. To jest dobra. No. Dobra. <clears throat> Też jest, wyszły to z samej drużyny community, to jest, są jeszcze też to z ligi holenderskiej i to jest mocne, to jest mocne, to jest na pewno mocne. Mocne są to, bo 95, dobra. Mamy dwie paczki 8-7 plus też jakieś inne, więc mamy kolejnego totsa, mamy pika, z którego nic nie dostajemy. W ogóle na ostatnią nagrodę Toty pack i Moments pack.
Dobra. Lecimy, lecimy z tym, lecimy z tym. To są nasze paczki, więc pik 8.7 to nie jest na razie nic jakoś zbytnio mocnego i 8.2, no tutaj może być coś dobrego, jest Frates 89. I teraz dwie paczki 8.7, tu może być wszystko, jest ten moment, czyli kto to jest? Silva 8.8. No niestety niezbyt dobra karta, ale mamy jeszcze jedną paczkę 87, z której dostaniemy ikonę. Trier Auri. Mamy jeszcze jakieś Lightning Round. Paczkę 8.6. 8 paczek 8.6, więc też otworzymy. Ikona, blank, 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 blank. <clears throat> O, mamy teraz te dziwne walkouty, no to jest dziwne, no Donnarumma, ale to tak dziwnie wygląda. Tak strasznie dziwnie. Jest to! Hiszpania, czy to jest Laporte? Moreno, Moreno. Jednak Moreno. Mamy Totsa. Mamy Totsa trafione. I jest drugi, jest drugi. Francja, Lloris, Lloris. Tak, Lloris. Jest. Mamy Llorisa. Team of the Season Lloris, 95 overalla. I Zaha! Wow. Wow. To jest dobre. Strasznie dobre. Dwa tocy w jednej paczce. Jeszcze jest szansa. Jest trzeci toc. Trzeci toc to jest Moreno po raz kolejny. Ale wow, dwa przepotężne tocy w jednej paczce. Teraz ikona moment Argentyna. Ja, Zanetti. Toc, toc, toc. Nie wiem, nie mam pojęcia. Z ligi holenderskiej nie mam pojęcia. Timber. Timberman. Niestety teraz ikona wyleciała. No cóż, tak się dzieje czasami, że nie wszystko dostajemy. Mamy jeszcze w ogóle to SBC tutaj. I dobra, ja już zrobię go na następny raz. Jakie to są paczki 8586. Porobię sobie kilka SBC takich i takich po prostu i TTT eventowych, na przykład też tutaj po tocy i tak dalej. Przygotuję trochę paczek na następny odcinek z openingu. I to chyba na Premier League, więc najprawdopodobniej za tydzień będzie film. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że dobrze mnie przyjmiecie po raz kolejny. I co, ja się z wami żegnam. Cześć.